Witamy Was w kolejnym odcinku Ubierz się z Karko. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać nasze komplety. Mamy ich już trochę, są komplety ze spódniczkami, ze spodniami, jak również z trzech sztuk. I zapraszamy do oglądania, a na koniec będzie niespodzianka. Więc zaczynamy od pierwszego kompletu, który tak naprawdę zaczął z nami jako pierwszy z kompletów, który jest bardzo wygodny. Jest to komplet ERYKA. Komplet ERYKA mamy żakiet, żakiet z dzianinki, bez podszewki, spodnie, tak, spodnie, taka elegancka jodełka.
No jest uciągający, z lajkrą.
Mamy do niej spodnie. Spodnie są na gumie, są eleganckie, bardzo wygodne rurki, tak.
Mają kieszenie, prawda?
Jest spódniczka.
Również na gumie.
Spódniczka też ma kieszenie. Spódniczka jest tak, delikatnie jest zwężana do dołu.
Jest tak samo zrobiona jak i
I oczywiście komplet tutaj pokazaliśmy możemy z różnymi topami, jak również t-shirtami. Co jest bardzo fajne w tym komplecie, ja uwielbiam go i noszę go praktycznie ciągle na jakieś spotkania. Pakuję go sobie do walizki, jadę, wyciągam na wieszak, komplet nie jest zmięty. Potrzebuję szybko, piorę w pralce, wiadomo, tam do jakiejś niskiej temperaturze albo ręcznie. Wyciągam, nie muszę prasować, jest zawsze fajny, elegancki.
no, najlepsza rzecz.
Tak.
To nie trzeba prasować.
Nie ciągnie, czyli czuję się w nim, mimo że wygląda się elegancko, będąc w biurze 8-10 godzin, czuję się z nim bardzo wygodnie, praktycznie jak w dresach, nigdzie mnie nie ugniata, nie ciągnie, kilogram w tą, kilogram w tą, że tak powiem, zawsze dobrze wygląda. No i następny komplet. Bardzo podobny do kompletu ERYKA, komplet MONIA.
Komplet.
Różni się tym, że ten jest w drukach, w różnych. Tu mamy na sobie trzy różne druki, ale mamy jeszcze inne na stronie. Różni się tym, że jest dłuższy żakiet. Czyli w komplecie ERYKA żakiet mamy gdzieś do okolic bioder, ten jest dłuższy.
Dłuższy taki do spodni.
Również, podobnie jak ERYKA, dzianina jest identyczna, krój jest identyczny, natomiast druki są. I też mamy trzy tak naprawdę części, czyli spódniczka z kieszonkami, spodnie z kieszonkami, żakiet oczywiście też kieszenie naszywane na wierzchu, również bardzo wygodny, stylowy.
Też uciągliwy, prawda?
Tak, no bo to jest ta sama tak naprawdę tkanina dzianina. I możemy go nosić, na przykład w tym wypadku możemy go nosić również do t-shirtów i do adidasków. Jest bardzo fajny taki w ala sportowej wersji. Oczywiście mając te komplety możecie nosić sobie osobno spodnie, bo kupujemy je osobno, żakiet osobno, spodnie osobno, czy spódnicę osobno.
Każdą rzecz kupicie osobno.
Na przykład w moim przypadku zawsze spodnie kupuję rozmiar większy niż górę. To też mi to akurat życie <laughs> ułatwia, dlatego że tutaj mam spodnie na sobie 50-52, żakiet 46-48 i to akurat nie koliduje, bo mogę sobie kupić osobno.
Do tego bardzo często na przykład tych kolorowych akurat żakietów ubieram je do na przykład jasne jakieś spodnie ewentualnie, czy tam ciemne, do tego jakaś bluzeczka i sobie kompletuję, czy na przykład osobno spodnie czasami w lecie, załóżmy, potrzebuję tylko do topiku.
I pamiętajcie jedno, wpisujcie komplet Monia, pokażę Wam się wszystkie kolory na www.karko.pl, bo panie piszą, gdzie to można kupić w komentarzach.
Wszystkie rozmiary. Od 38. Tak. Tak, czyli po prawej stronie jest lupka, ale zawsze gdyby coś, to służymy pomocą.
Strona to jest karko.pl sklepu.
Tak, służymy pomocą zawsze, czy telefonicznie, czy mailowo. Tutaj dziewczyny zawsze pomogą.
Wszystkie informacje właśnie też są na stronie.
Kolejny komplet będzie kompletem Joanna i komplecik jest troszkę elegancki, troszkę sportowy. Sportowe akcenty to bomberka na zamek, wykończenia bawełnianymi ściągaczami, zarówno tutaj przy bomberce, jak i również talii, sznureczki. I tutaj możemy również kompletować spódnica, bomberka góra. Co mamy jeszcze fajne przy tych zarówno spódniczkach, jak i spodniach, to są zameczki.
Są zamki, kieszonki,
I to nie są imitacje, to są kieszenie, czyli możemy sobie tutaj rączkę włożyć, możemy sobie włożyć chusteczkę, telefon, tak, drobne jakieś ewentualnie na lody, czy coś w tym stylu.
telefon. One są dość głębokie te kieszenie.
No i tutaj akurat dobraliśmy do takich bluzeczek już nie z koronkami, ale możecie również do t-shirtów je zakładać akurat, te kompleciki. Też fajna dzianina, fajnie, fajnie wygodne, świetne wzory. Na razie mamy je tylko w wzorach. Oczywiście gdybyście chcieli mieć również w gładkich kolorach, to zapraszamy i do pisania i będziemy o tym myśleć, a może ewentualnie wprowadzać. Nie wiem, co jeszcze można dodać. No zameczki są srebrne, fajne.
Na pewno nie trzeba prasować.
Tak, to jest kolejny, tutaj się
To jest kolejny komplet. My bardzo ułatwiamy to naszym paniom, aby było jak najmniej prasowania.
zapinamy. No chyba dla siebie też, bo tak większość ubrań mamy chyba jednak w szafach, jak nie 100% u mnie, <laughs> jednak naszych, których nie trzeba prasować i które mamy z Karko, więc no tak szyjemy również dla siebie i również dla wszystkich.
Których nie trzeba prasować.
Czyli kolejny nasz komplecik, jest to komplecik z delikatnej tkaniny, też krój ala sportowy. Natomiast co wyróżnia? Wyróżnia to, że jest elegancka tkanina, są tutaj ściągacze, są w nich szerokie gumeczki, jest zameczek, bomberka jest akurat bez kieszeni. Spodnie i też możemy tutaj kupywać oczywiście osobno.
Mają kieszenie.
Spodnie luźne z gumeczką u dołu, kant jest tutaj przeszywany. Też również z kieszeniami, bardzo fajne, lejące, również świetne na wiosnę, jak i na jesień.
Tutaj mamy akurat, założyliśmy topy takie ala satynowe z dekoltem ala woda do nich. Też osobno kupujemy. Ja mam na sobie rozmiar 50-52, koleżanka 46, 46, przepraszam, bo to nie są łamane.
Są standardowe.
Ja mam 50, koleżanka ma rozmiar 38, też osobno kupujemy tutaj te rozmiarówki. No powiem tak, spodnie jeśli chodzi o mnie, no ja się nie wiem jak ktoś uważa, ja się niespecjalnie w nich czuję, ja mam taką dosyć dziwną figurę, że jednak talia jest mała, no niestety uda mam duże, więc ja się bardziej czuję lepiej w spodniach krótkich, rurkach ewentualnie, no chociaż ktoś może powiedzieć, że się dobrze czuję i dobrze wyglądam, tak? Znaczy nie, jak się czuję, to nie może powiedzieć, jak wyglądam.
Fajne spodnie do szpilek, nawet jako samo, to.
Tak. No ja nie lubię szpilek nosić, wolę zawsze płaskie. Czyli następny komplet, który już tutaj mamy, tak jak w poprzednim komplecie CLOE, mamy tylko spodnie i żakiet, tak, czyli dwuczęściowy, już nie trzyczęściowy i to jest już tkanina i jest komplet.
Ale ma elastan troszkę, fajna jest.
No tak, to zarówno spodnie Kosta.
Mhm. Przy spodnie.
Spodnie Kosta są już z nami ponad 2 lata, natomiast no, doszyliśmy sobie do nich żakiet. Żakiet jest formą blazeru i tutaj dziewczyny właśnie sobie podwinęły rękawy, można podwinąć.
Ja mam podpięto tak. Agnieszka ma równo, ja mam nierówno.
<laughs> Tak, ja mam akurat całkiem niepodwinięte.
<laughs>
Spodnie są takie lekko cygaretki zwężane do dołu, też z wysoką talią, szerokim paskiem na dwa guziczki, zamek. Do tego taka, można kokardkę z paska albo niekoniecznie zawiązać. Żakiet jest również bardzo wygodny, żakiet jest z kieszeniami tutaj.
Też spore kieszenie są fajne.
Tak, tutaj na zewnątrz żakiet jest dłuższy, bo tak prawie w połowę, tak.
Do jeansów też fajnie te żakiety wyglądają.
Do sukienek nawet tak tutaj można je zakładać, bo również kupujemy osobno. I w moim przypadku spodnie 52, <laughs> góra 46. No tak już mam, ale dzięki temu, że te można rozkompletować, tak, te żakiet osobno kupić dla siebie.
Można sobie dobrać dobrze rozmiar, tak?
I no co w nim jest fajne? No jest elegancki, jest wygodny, nie jest, nigdzie nie ciągnie, jest taki delikatny, bez podszewki, czyli również gdzieś tam na lato jest świetny. Mamy go w bardzo dużo kolorach, już nie wiem, ale chyba na pewno ponad 5-6 kolorach jest. Oczywiście tu mamy takie inne kolory, ale standard czarny, granat, są biały nawet na lato. Także zapraszamy. No i kolejny, już tak naprawdę przedostatni komplet, który mamy, jest tak naprawdę u nas w tym momencie nowością. Jest to dzianina, bardzo elegancka dzianina, dzianina, gdzie jest większość naturalna, wiskozowa.
Mało spotykany, tak?
Żakiet, tak, to jest nowość.
Bo ja na przykład osobiście nie widziałam u naszej konkurencji.
<laughs> Tak, to jest dzianina tak naprawdę nowość. W tym roku ją znaleźliśmy tak naprawdę i od razu polubiliśmy. Będą też również inne modele z niej szyte.
Wygląda bardzo fajnie, nosi się fajnie, jest przewiewna. Spodnie również możemy kupić osobno odnośnie żakietu. Żakiet jest dwurzędowy, zapinany, również z regulacją. Tutaj ma Agnieszka właśnie regulację założoną i druga Agnieszka również. Mają tutaj Agnieszka zapięte, tutaj jest rozpięte.
Mam rozpięty.
Mamy też kieszonki, też nie są imitacje.
Spodnie też są regulowane, bo my mamy podwinięte, a można je odwinąć.
Tak. Można, jest tak szyte, że również podwinięte, jak i zamień, czyli w zależności.
Tutaj mankiet jest
Tu jest imitacja zamka, spodnie są na gumie, guma jest tutaj przeszyta, sznureczek, kieszonki, rurki, no przewygodne spodnie są.
na gumie. No, zaszewki tu ładne. Polecam.
Ja mam na sobie rozmiar, tutaj są już łamane rozmiary, ja mam na sobie rozmiar 50-52, górę 46, tu koleżanka ma rozmiar 38-40, a koleżanka góra i dół 46-48. To jest komplet ulubiony tak priorytetowo przez naszą panią dyrektor Agnieszkę. No ja też się dopisuję, bardzo go lubię. No i ostatni nasz komplet, najnowszy, to jest komplet ANSELMA.
Ancel.
No chwilę zapomniałam. Komplecik jest trzyczęściowy. Spodnie szerokie, szerokie, ale przeszywane tutaj na środku kancik. Do tego jest kamizelka i żakiet. Żakiet jest formą blezeru, bluzki, czyli tak naprawdę zakładając ten komplet, idąc na wesele, tańce, również inne imprezy, nie czujemy się, że jest gorąco. To jest tak delikatny materiał jak bluzeczka.
Taki lejący jest, prawda? Trochę.
Tutaj nie ma kieszeni, żeby to nie wyglądało brzydko, jest tylko imitacja. Kamizelkę. Kamizelkę możemy nosić również jako bluzeczkę. Spodnie są oczywiście z kieszeniami, spodnie są na takiej szerokiej gumeczce. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda bez żakieciku. Czyli na przykład jest gorąco, jest impreza, tak, tutaj możemy sobie spokojnie poradzić bez żakietu, tylko w samej kamizelce. Wyglądamy bardzo fajnie. Styl lata przedwojenne, bodajże tak? Było coś w tym stylu modne.
Tak, to teraz spodnie.
Wysoka, wysoka, wysoka szpileczka, no i nawet plus size może wyglądać sexy.
No są też mają tutaj wysoki stan, także można sobie wyregulować spokojnie.
Tak, tak. Także no bardzo wygodne są, tak? Tutaj też nigdzie nie ciśnie.
To jest taki bardzo, bardzo elegancki komplet.
Kamizelka a la bluzeczka. I również osobno. I teraz znowu problem z moim rozmiarem. 46, 46, rozmiar 50. Tu koleżanki są jak najbardziej wymiarowe, czyli 46, 46, 46, 38, 38 i 38. Także dziękujemy za uwagę.
Zapraszamy, wpisujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Tak, co byście chcieli widzieć? Jeszcze jakiś komplet może, którego nie mamy tak naprawdę. I no i oczywiście tak, na dole rabacik, tak, tak.
Jakieś propozycje na filmy. A miałaś powiedzieć o niespodziance.
Niespodzianka będzie oczywiście na komplety rabacik. Informacje będą pod filmem. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.